Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj ostre curry z soczewicy i pieczarek, czyli proste danie gulaszowe bez mięsa. Dobrze doprawione, wartościowe odżywczo, można podawać z różnymi dodatkami, z ryżem, kaszami, pieczywem, w tym płaskimi chlebkami, które rwiemy i maczamy w gulaszu. W wersji niskowęglowodanowej można je podać z kalafiorem lub brokułem, jest naprawdę pyszne, a u mnie dzisiaj na gorąco z ryżem i smakowało wyśmienicie. Można podawać zaraz po ugotowaniu lub ugotować z wyprzedzeniem, a potem tylko podgrzać. Przepis i składniki jak zawsze na www.skutecznie.tv, a teraz zaczynamy! 250 g czerwonej soczewicy przekładam na sito, starannie płuczę i osączam. Ja zostawiam soczewicę na sicie do czasu, aż będzie potrzebna. 300 g pieczarek oczyszczam i kroję w mniejsze kawałki. Tak wyglądają. Podsmażam przez kilka minut na niewielkiej ilości oliwy, aż lekko się zrumienią. Można je podsmażać na patelni, ja robię to w garnku, w którym będę gotować potrawę. Zostanie w nim smak i mniej naczyń do mycia. Co jakiś czas zaglądam do garnka i mieszam, a w międzyczasie szykuję pozostałe dodatki. Jedną średnią cebulę obieram, przekrawam na pół, po czym kroję w kostkę lub drobno siekam. Dokładam drobno posiekany lub przeciśnięty przez praskę czosnek, dwa ząbki i jedną ostrą papryczkę chili albo jalapeno, drobno siekam lub kroję w mniejsze kawałeczki. Ja biorę taką papryczkę z zalewy, więc nie usuwam pestek. No i te pokrojone dodatki dokładam do zrumienionych już pieczarek. Mieszam i krótko podsmażam. Pachnie przepięknie. Dodaję teraz osączoną soczewicę. Dolewam 500 ml wody. Z grubsza mieszam i doprawiam. Przyprawy w zasadzie dowolne, ja podam mój ulubiony zestaw. 3/4 łyżeczki soli, 1/4 łyżeczki czarnego pieprzu, 1 łyżeczka mielonego curry, pół łyżeczki kuminu, czyli kmin rzymski, 1/4 łyżeczki ostrej czerwonej papryki, można troszkę więcej, jeśli lubicie ostre dania, oraz 1 łyżeczka koncentratu warzywnego. U mnie domowa wegeta, podlinkuję ją dla Was rzecz jasna. Jeśli mam wywar lub bulion, to można podmienić na niego wodę i pominąć tę wegetę. Na koniec 4 łyżeczki koncentratu pomidorowego. Mieszam, dodaję pół szklanki pomidorów, mieszam i czekam, aż woda się zagotuje, po czym zmniejszam grzanie i gotuję pod przykryciem przez mniej więcej 25 minut. Co jakiś czas zaglądam i mieszam, żeby danie się nie przypaliło. Po tym czasie dokładam siekaną natkę pietruszki, u mnie suszona, może być rzecz jasna świeża, oraz 150 g kwaśnej śmietany. Ja biorę dwunastkę. Mieszam, podgrzewam przez kilka minut i gulasz bezmięsny gotowy. Podaję na gorąco z ryżem, kaszą lub pieczywem. Świetnie smakuje z płaskimi chlebkami, na przykład batbout, które nagrywałam niedawno. U mnie dziś, jak widzicie, z ryżem jaśminowym i danie prezentuje się tak. Na koniec dekoruję młodą cebulką oraz czarnym sezamem i można się częstować.
Ostre curry, łagodny ryż super ze sobą kontrastują, a danie jest przepyszne, a przy okazji także szybkie do przygotowania, no i odżywcze. Domowy posiłek bez mięsa gotowy, smakuje naprawdę dobrze, a przy okazji niezbyt uderza po kieszeni, co w dzisiejszych czasach może okazać się ważne. Mam nadzieję, że przepis się przyda i że zechcesz z niego skorzystać. Przepis pisany, składniki i precyzyjny opis znajdziesz jak zawsze na blogu SkutecznieTV. Link jak zawsze wstawiam w informacjach pod filmem, więc wystarczy tylko kliknąć i patrzysz na przepis. Serdecznie zapraszam. Zerknij też na przepis na proste i szybkie chlebki batbout, które świetnie pasują do tego curry. A ja dziękuję za uwagę, za dooglądanie do końca. Przypominam o zasubskrybowaniu kanału, jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem, a subskrybującym przepięknie dziękuję za subskrypcję i okazane wsparcie. No i przepysznych curry na ostro Wam życzę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i smacznego!